Program budowy autostrad i dróg ekspresowych zakłada wybudowanie w Polsce w ciągu najbliższych 3 lat 900 km autostrad i 2100 km dróg ekspresowych. Obecnie w budowie znajduje się 219 km autostrad, 180 km dróg ekspresowych i 139 km obwodnic. Z punktu widzenia osób mieszkających w pobliżu drogi ekspresowej najważniejszą jej cechą jest podwyższony poziom bezpieczeństwa. W miejscach skrzyżowań z drogami lokalnymi projektowane są bezkolizyjne przejazdy, wiadukty lub tunele. Wjazd na drogę ekspresową jest możliwy tylko w specjalnych węzłach, a dzięki stosowaniu bezkolizyjnych przejazdów i przejść praktycznie nie zdarzają się wypadki z udziałem pieszych. Jednocześnie na drogach ekspresowych stosowane są specjalne rozwiązania chroniące otoczenie przed hałasem i zanieczyszczeniami, takie jak ekrany akustyczne, wały ziemne oraz zieleń izolacyjna. Ważną zaletą dla zmotoryzowanych mieszkańców jest również to, że korzystanie z dróg ekspresowych jest bezpłatne, w przeciwieństwie do autostrad. Na drogach ekspresowych stosowane są także specjalne rozwiązania chroniące środowisko naturalne, takie jak przejścia ekologiczne czy odprowadzenie wody opadowej z drogi do specjalnych zbiorników retencyjnych, gdzie jest ona oczyszczana. Jednym z kluczowych projektów programu budowy autostrad i dróg ekspresowych jest dostosowanie Krajowej Siódemki do parametrów drogi ekspresowej. Planowana droga Gdańsk-Rabka o łącznej długości około 720 km leży w ciągu tras europejskich E28 i E77. Do Euro 2012 droga ma być gotowa na odcinku Gdańsk-Myślenice. Prezentowany projekt obwodnicy Radomia jest częścią tego zadania inwestycyjnego. Obwodnica przebiega przez powiaty radomski i szydłowiecki oraz gminy Jedlińsk, Zakrzew, Wolanów, Kowala, Orońsko. Projekt zakłada, że droga będzie miała dwie jezdnie po dwa pasy ruchu o szerokości 3,5 metra każdy, z rezerwą na trzeci pas oraz łagodne łuki poziome, co zapewni wysoki komfort podróży. Wzdłuż trasy zaprojektowano równoległe drogi połączone między sobą wiaduktami. Drogi te umożliwiają ruch lokalny pomiędzy miejscowościami oraz dojazdy do działek zlokalizowanych w rejonie planowanej trasy.
Ponieważ projektowana obwodnica przebiega w pobliżu licznej zabudowy, przewidziano zastosowanie ekranów akustycznych o dużej skuteczności typu zielona ściana. Dla dodatkowej ochrony zastosowano także zieleń osłaniającą. Planowana obwodnica rozpoczyna się w gminie Jedlińsk na przecięciu istniejącej drogi krajowej nr 7 w rejonie miejscowości Kępiny. W pobliżu tej miejscowości znajduje się pierwszy z czterech węzłów zaplanowanych na obwodnicy. Zgodnie z postulatami gminy, planowany początkowo węzeł typu kierunkowego zmieniono na węzeł typu trąbka, który umożliwia jazdę we wszystkich kierunkach. Z węzła tego będzie możliwy wjazd do Radomia dotychczasową drogą krajową nr 7. Przy węźle i na odcinku kolejnych 500 metrów sąsiadujące z trasą budynki mieszkalne są chronione ekranami akustycznymi. W rejonie węzła droga powiatowa Makrosęk-Jedlanka przechodzi wiaduktem pod siódemką. Droga ta będzie miała jezdnię szerokości 5,5 metra, od strony południowej ciąg pieszo-rowerowy szerokości 3 metry, a od strony północnej chodnik szerokości 2 metry. Na odcinku obwodnicy do kolejnego węzła Mleczków w 8 miejscach zaplanowano przejazdy dla istniejących dróg gminnych, powiatowych i wojewódzkich. Na tym odcinku zaplanowano także dwa mosty i dwa przejazdy gospodarcze. Pierwszym z wiaduktów nad drogą ekspresową przechodzi droga lokalna Gutów-Norty Wola Gutowska. Jezdnia ma na nim szerokość 7 metrów, a od strony południowej zaprojektowany jest chodnik o szerokości 2 metry. W miejscowości Gutów-Norty przewidziano ekrany akustyczne chroniące okoliczne budynki. Po 600 metrach nad drogą ekspresową zaprojektowany jest wiadukt dla drogi powiatowej Gutów-Jedlińsk. Na nim także jezdnia będzie szerokości 7 metrów, a chodnik 2 metry. Nieco ponad kilometr dalej siódemka przechodzi nad rzeką Radomką. Most w tym miejscu będzie pełnił także funkcję przejścia dla dużych zwierząt. Natomiast przejście dla zwierząt małych i średnich będzie umożliwiał przejazd gospodarczy z jezdnią szerokości 3,5 metra zlokalizowany 500 metrów dalej. Kolejny wiadukt nad drogą ekspresową zaprojektowano 700 metrów dalej. Umożliwi on przejazd drogą powiatową Przytyk w Sola. Na wiadukcie jezdnia będzie miała szerokość 7 metrów, a chodnik od strony północnej 2 metry.
Po kolejnych 2 kilometrach obwodnica przechodzi nad drogą powiatową Dąbrówka Podłużna – Radom. Szerokość tej drogi będzie wynosiła 5,5 metra, a droga będzie miała od strony południowej ciąg pieszo-rowerowy szerokości 3 metry i od północnej strony chodnik szerokości 2 metry.